Serdecznie witam. Ale tu się wyszaleć można. W Carrefour to do, do pięt nie dorasta.
O matko.
Na, na samą górę. Można jeszcze na górę?
Już chyba wyżej się nie da.
Oczywiście kolejka już jest. Ale pierwszy raz jestem samochodem na dachu jakiegoś budynku.
I tu coś śmierdzi? Czy to mi się wydaje?
Tak, wiesz co, to są zapachy z tych, z tych kominów, wentylacji, zapachy z, z McDonalda i z innych frytkownic, bo tutaj są te wywieczniki i taki zapach jest prawie że na każdym dachu.
Wentylacji.
Kanalizacji. No.
Tutaj.
Tu jest pełno miejsca.
No. A tu, tutaj. Pełno.
No bo to jest daleko od wejścia do sklepu.
To pierwsza godzina może bezpłatna jest.
A to w ogóle jest bezpłatne? Mi się wydawało, że to jest każda od pierwsza godzina płatna też.
Nie. Mm. Zachodzenie. Ale one przeszkadzają, jak ona się rozpędzi z tyłu.
Jezus, nie. <laughs> Musisz chyba wieczorem przyjechać albo...
Dobra.